Witajcie kochani, na mojej premierze zdrapki worek pieniędzy kupiłam dziesięć sztuk. One są, były losowo podawane przez panią, są różne numery, będę mówiła podczas drapania. W każdym razie mam nadzieję, że mi znowu nie wyłączą komentarzy, bo naprawdę to jest jakieś chamskie. Zezwalam, zaznaczam, że to nie jest dla dzieci materiał, ale oni robią co chce YouTube. W każdym razie trzeba tutaj znaleźć plik, który mnoży raz jeden, a pół siódemkę, która mnoży razy dwa. Wygrane przedstawia się następująco. No mój wkład to jest dwadzieścia złotych, zdrapeczka jest za dwa złote, tak więc szukamy pliku, plików albo siódemek. Zaczynamy. Klucze, pierścień, safe, bank, podkowa, zegarek, sztabka, monety. Zdrapeczka z numerem trzecim przegrana. Zdrapeczka z numerem szóstym. Patrzymy, co tu się stanie. Diament, sztabka, bank, portfel, podkowa, skrzynia, zegarek, pierścionek. Niestety kolejna zdrapka pusta. No to z trzydziestym piątym. No to patrzymy. Ojej, no kontrolne się odsłoniło, niechcący safe. Diament, sztabka, monety, klucze, pierścionek, bank, portfel. Kolejna zdrapka pusta. No to szukamy dalej szczęścia w zdrapeczce z numerem trzydziestym dziewiątym. Skrzynia, klucze, portfel, pierścień, bank, korona, moneta, monety, safe. Też pusta. Oj, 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 prawie połowa i nic. Zdrapeczka z numerem czterdziestym. Safe, portfel, monety, sztabka, korona, diamenty, pierścionek, podkowa. Ładne symbole, ale one nic nam niestety nie dają. Zdrapeczka z numerem pięćdziesiątym piątym. No to szukamy dalej. Diament, sztabka, safe, bank, klucze, zegarek, korona, pierścionek. Puste. Oj, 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 coś to nie tak gra. Z pięćdziesiątym szóstym numerem monety. I mamy plik, super, zegarek, portfel, diament, bank, klucze. I plik jest wart, e, dwa złote. A, kontrolna się zgadza. Mam nadzieję, że to nie tylko będą dwa złote na dwadzieścia złotych, bo to będzie normalnie żenata z pięćdziesiątym siódmym numerem. No to szukamy klucze, sz-, sztabka, korona, monety, skrzynia, podkowa, safe. No i dwie ostatnie z numerem pięćdziesiątym ósmym i sześćdziesiątym pierwszym zostanie. Bank, monety, skrzynia, sztabka, safe, portfel, pierścionek i ostatnia zdrapa sześćdziesiątym pierwszym numerem. Inne symbole, sztabka, safe, skrzynia, ten i zegarek i diament. Podsumowanie stosuję to dwadzieścia złotych wydałam, dwa złote odzyskałam, osiemnaście złotych plecy. Normalnie żenata. Mam nadzieję, że takie premiery wam nie będą się trafiały, o wiele lepsze. Trzymajcie się cieplutko, to cześć, pa pa.